I witam w gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem wróżenie z fusów. Powrócił do nas kto? Nie inny jak Crypto Crew University. Ma tutaj audycję, mimo tego, że dowiedziałem się tego od was, że chciał sobie wziąć tydzień wolnego ze względu na urodziny syna, o ile dobrze pamiętam, także dzięki za te sygnały od was, bo ja wstępów i zakończeń nie oglądam, tylko tłumaczę to, co jest najważniejsze. Już wiem, gdzie jest mniej więcej reklama <laughs> i potem zaczynamy dalej tłumaczyć. Akurat teraz zaczął zupełnie inaczej, więc będziemy tłumaczyć od samego początku, gdzieś do dziesiątej minuty. Temat tej audycji jest popełniłem błąd. Przepraszam. Zobaczymy, czy to nie jest taka, wiecie, troszeczkę podstępna metoda reklamy swojego błędu. <laughs> Zaraz się dowiemy. Hawajskie nastroje widzę w koszuli. No i chyba się należy cieszyć, że pojawił się, mimo tego, że tydzień powiedział, że da sobie spokój. Także zobaczymy, na jaki temat, sam nie wiem i sam jestem zaciekawiony, co się dzisiaj dowiemy i o jaki błąd chodzi. Zaczynamy.
Want to come clean, and, and you'll understand in a moment.
Popełniłem błąd, za chwileczkę zrozumiecie dlaczego.
But let's paint a clear picture first,
Ale najpierw opiszmy całą sytuację.
shall we? This is our Bitcoin chart.
Tu mamy nasz wykres Bitcoina.
This is a chart we've been following for a very long time, right?
To jest wykres, który śledzimy od wiele lat, no może źle, przesadziłem, ale od dłuższego czasu jednodniowy wykres, każda świeca ma jeden dzień.
Right? This looks very familiar. We were in this, this is this was our pole, right?
Także byliśmy w tej fladze byczej, gdzie tu mieliśmy maszt tej flagi.
This was our pole that started, you know, around seventeen thousand dollars
Zaczęła się od siedemnastu tysięcy dolarów około jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Zobaczcie, tuż przed świętami, jaki prezent.
or so, and our pole ran up to around forty-two thousand,
I do ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego mieliśmy czterdzieści dwa tysiące wtedy na Bitcoinie. Mieliśmy spadek oczywiście, wytworzenie się tej flagi byczej, wyskok wyżej.
right? And then we started our flag. Now, about, if you rewind the clock about one month ago, we started pointing this out very heavily,
I jeżeli byś przewinął zegarek na około miesiąc wcześniej, mówiliśmy o tym bardzo często.
uh, right when we were around thirty thousand dollars.
W momencie, kiedy byliśmy w granicach trzydziestu tysięcy dolarów po tej korekcie z czterdziestu dwóch,
And we said, hey, we're in this bull flag.
mówiliśmy o tym, że jesteśmy w tej byczej fladze i to jest ważne,
This is incredible, because at the time, there was a lot of fear in the industry. There was
bo było bardzo dużo wtedy, yy, tak naprawdę można powiedzieć, yy, strachu na całej otoczce, ekosystemie kryptowalut czy bitcoina
a lot of fear that we would go down a lot more.
i dużo strachu, że pójdziemy jeszcze niżej.
And we said, hey, That's not the case right now.
I wtedy też powiedzieliśmy, hmm, to nie jest oczywiście ta sprawa, to nie dotyczy tego, co się dzieje.
The facts and the charts are that
Bo wykresy mówią nam,
this is a very bullish setup.
że to jest bardzo byczy setup, czyli ustawienie na wykresie.
And once we, we wanna wait for a confirmation,
I w momencie, kiedy będziemy mieć potwierdzenie,
as, as you know, in this channel, we said never trade ever inside of a formation.
i jak często też przypominamy na tym kanale, że nigdy, nigdy, dosłownie nigdy nie tradujemy wewnątrz jakiegoś tutaj znacznika, który się wytworzy dopiero po potwierdzeniu, po wyjściu z danej formacji.
If we're inside of a head and shoulders, you never wanna trade. If we're inside
Jeżeli jesteśmy wewnątrz różnych tutaj head and shoulders czy innych znaczników, nie, dopiero po potwierdzeniu wyjścia.
of a bull flag, you never wanna trade. Any chart patterns, you don't trade inside of it. You wait for confirmation of that pattern. Once you receive a confirmation
W momencie, kiedy mamy to potwierdzenie,
of that pattern, then you can enter your trade.
potem możemy wejść w trade.
So he said, look, we're in a bull flag.
Także wtedy mówiliśmy, że byliśmy w byczej fladze.
Should you trade inside of it? No.
Czy mieliśmy zacząć grać wewnątrz niej? Oczywiście, że nie.
You should trade once we have a breakout,
W momencie, kiedy mieliśmy wybicie się z tej formacji,
which we did on January twenty-ninth,
dokładnie dwudziestego dziewiątego stycznia to się zdarzyło,
and you trade the confirmation,
i potem potwierdzenie, zaczęliśmy już tradować tej formacji,
which we received the confirmation on January thirtieth.
bo dzień później na dniowym wykresie mieliśmy potwierdzenie, czyli kolejna formacja, czy świeca na jednodniowym wykresie potwierdziła nam, że jesteśmy nadal powyżej tej linii. No i to oznaczało, że możemy wejść na stop lossie oczywiście w trade'a.
But I made a big mistake.
Ale wtedy się też pomyliłem.
I made a big mistake. So we understood that, hey, we're, we're in this bull flag.
Rozumiemy, że byliśmy wtedy w tej byczej fladze.
We, we have our pole. We know how to measure this
Mieliśmy maszt, wiemy jak to zmierzyć.
to get the point at which we break out.
Do punktu, kiedy na przykład wyjdziemy, jaki zasięg możemy mieć wzrostów ceny Bitcoina.
So we, during, during the filming of the video, we, we drew the pole and we
I w momencie właśnie tego wideo narysowaliśmy tą flagę, tą formację
said, okay, the breakout, uh, should be roughly fifty, what is it? fifty-five thousand,
i narysowaliśmy, dokąd powinniśmy mniej więcej wyjść z tą ceną, około pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów.
right? And, and, and again, this was, this was a month ago or so that we made this. And at the
I pamiętajmy, że to było miesiąc temu, kiedy to tworzyliśmy na wykresie.
time, a lot of people thought, I doubt it. There's
I wtedy bardzo dużo osób mówiło, hmm, nie wierzę w to, że pójdziemy wyżej, może jeszcze korekta do dwudziestu tysięcy, nie wiem, niżej.
no way that we're gonna go up that high. I, maybe th- this is not right.
And um, it wasn't right. We didn't go up to fifty-five. We
I racja, no do tego momentu nie doszliśmy, bo tutaj był ten błąd właśnie, bo,
actually went up to uh, fifty-eight and change, fifty-eight
bo doszliśmy do ceny pięćdziesięciu ośmiu tysięcy z resztą.
thousand four hundred ninety, right, to be exact.
pięćdziesiąt osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dolarów za bitcoina. Także pomyliliśmy się tutaj na tym wyznaczeniu.
Now, I made a mistake, and I saw one comment, and I love to read the comments. This
I widziałem jeden komentarz, który chciałbym przeczytać, bo popełniłem błąd.
is really good learning for me
I to jest też dobra nauczka dla mnie,
to, to read comments, and, and it brings a huge smile to my face
żeby czytać komentarze i zawsze z uśmiechem na twarzy je czytam.
for the support of you and our community, which,
Tylko z tego względu, że mam dużo wsparcia od was ze społeczności,
which I, I completely love.
którą kocham tak naprawdę.
I absolutely love it. One of the comments got my attention.
Jeden z komentarzy właśnie mnie zaciekawił.
Steve, on your bull flag,
Steve, na twojej byczej fladze
you drew it incorrectly.
narysowałeś to źle.
Go back and look.
Zobacz, wróć do tego filmu.
Wink, wink, nudge, nudge. And I thought, that's a very peculiar comment.
I to jest ciekawy komentarz. No, jeden, jedyny w swoim rodzaju.
I don't see that very often where it's like, hey, um, go check this.
Nie widzę tego za często, żeby iść i zobaczyć, ktoś by mi powiedział wtedy.
You, you screwed up. So today I went and checked what they were saying, and let me draw how, how, how we're supposed to draw it,
No i wtedy właśnie spojrzałem na to jeszcze raz i zobaczyłem, jak powinniśmy to wyrysować.
right? So here's how to look if you're in a bull flag.
Także jeżeli jesteśmy w byczej fladze, zobaczmy, jak powinniśmy to dokładnie narysować.
It's very, very simple. It's so simple. Um, maybe even my two-year-old son could do it if,
Jest to bardzo łatwe. Nawet mój dwuletni syn jest w stanie to zrobić.
if I taught him how to do it. You simply want to go to the highest point, right?
Idziemy do najwyższego szczytu
And you're measuring the pole, right?
i mierzymy właśnie tą flagę.
You don't measure the pole like on a diagonal. You measure the pole straight from the top, vertically, straight down. It's so
I najczęściej, nie najczęściej, zawsze, jeżeli chodzi o ten wykres, zaznaczamy górę i prosto w dół dziewięćdziesiąt stopni do chyba zaczęcia tego właśnie, tej, tej formacji po lewej stronie, czyli tego masztu.
simple. And you go right from the top of the pole right to the bottom of the pole where the pole started. It's so simple, right? I'll just draw it here with you live right now. You click right here, you draw it down
I właśnie teraz to z wami zrobię, żeby widzieć dokładnie, jak zarysować taką linię.
in a straight line, and you go right to the bottom of the pole. Are you with me so far? So we went straight from the top straight to the bottom. We clicked right at the bottom to hold its place. The bottom is right at the bottom of our pole. It's so simple. You take it and you
Także to jest bardzo łatwe, bo widzimy, że od samej górki do samego dołu Jaka to będzie linia.
bring it over. And they said I made a mistake in, uh, in, in the pole. So I went and I drew it, and I put, and, and, and it, by the way, you wanna take this pole and you wanna put it right at the breakout point from the flag. Not,
I potem co robimy oczywiście w momencie, kiedy wyszliśmy z tej formacji pierwszą świecą, tam ustawiamy właśnie tą e, metodę, którą określimy, jak wysoko możemy wyskoczyć z tej formacji.
not at a market structure point, not at a support or resistance. You wanna put at the breakout of the flag. You wanna put right at the flag, at the breakout of the flag, right? And then you click over here. And, and when I did that, I started chuckling to myself.
I kiedy to zrobiłem, zacząłem się śmiać z siebie.
And I said, hold on a second. First of all, how, how did I draw it incorrectly? Second of all, this bull flag, the correct way to draw it would have taken us to a price of fifty-eight thousand two hundred and one,
Czyli jeżeli byśmy to zarysowali poprawnie wtedy, także chapeau bas dla tego komentarza, który mnie sprostował, no to byśmy <laughs> doszli do pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dwustu dolarów, a wtedy mieliśmy pięćdziesiąt osiem tysięcy około chyba czterystu. Także zobaczcie, jak wykres w tym momencie zadziałał.
which is
Nie zadziałał Crypto Crew, bo się pomylił, ale ten, kto się nie myli, to tak naprawdę nie oddycha. Tak przynajmniej mi się wydaje.
pretty much exactly to the T, almost down to the dollar, of what our highest price actually was. And that made me chuckle for, for multiple reasons. So in,
No i to na pewno spowodowało <laughs> uśmiech u mnie,
in full transparency, I drew it incorrectly. I
dlatego że chcę być transparentny, faktycznie narysowałem to źle.
led you astray over the past month or so.
Więc przez ostatni miesiąc wprowadziłem was w błąd, wywiozłem w pole
I don't know what I did. If you went back to the video, maybe you can check.
i wiem, co zrobiłem.
I could have taken our pole and, and drawn it on a slight diagonal. I could have I, I, I could have drawn it a little bit short. Maybe I was thinking about something else.
I może wtedy po prostu troszeczkę pod kątem to zrobiłem, czy myślałem o czymś innym, czy doszedłem do innej świecy z tej formacji i zatrzymałem się dużo szybciej.
Um, but in full transparency, I filmed these videos uh, in one take. I
Ale żeby być transparentnym, to ja takich ludzi na-, naprawdę uwielbiam. Jeżeli ja bym mógł tak robić dzień dobry krypto codziennie, tak jak on tutaj teraz właśnie powiedział, że podczas jednego przy-, przyciśnięcia przycisku naciska rec, czyli rec, recording i wyłącza powiedzmy za dwadzieścia pięć minut. Chciałbym tak robić dzień dobry krypto, uwierzcie mi, chciałbym tak robić, a dzień dobry krypto zajmuje mi dwie trzy godziny czasami, więc na pewno doceniam, a pamiętajmy, że Crypto Crew nagrywa jednym ciągiem, tak jak chyba Maciek z trzy dwa jeden Krypto i inni, X-Grosz często tak samo nagrywają. Ja tutaj muszę przeczytać te wiadomości, bo bardzo <laughs> często Było tak blisko powiedzenia czegoś, co się nie stało, a tak naprawdę miało się stać na w wiadomości, tak? Także trzeba uważać, co się przedstawia, przynajmniej z mojego punktu widzenia, ale chciałbym, tak jak Crypto Crew, wyjść, powiedzieć i zakończyć.
I don't go back and edit them and cut it and flip it and twist it and
Także ja ich nie edytuję i nie zamieniam po, po, po wyprodukowaniu,
take out things I didn't mean to say and try to put in things that make me sound smarter or better or cooler. It,
żeby to wyglądało na bardziej cool, czy mądrzejszego i innych rzeczy pozytywnych.
I film these in one take and
Ja po prostu filmuję to za jednym ciągiem
you get what you get.
i dostajesz to, co dostajesz.
Whatever I say or do in that one take,
Także cokolwiek ja zrobię w tym jednym zaciągnięciu tego wideo, to jest to, co dalej dostajecie.
that's what I put out for the world to see, or the people that watch our videos and support us. So I find it interesting that uh, I led you guys astray
Także to jest na pewno interesujące, że <laughs> po prostu wywiozłem was w pole przez miesiąc.
over the past, um, the past month. We didn't have a fifty-five thousand dollar
Nie mieliśmy pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów targetu, czyli celu, a bardziej pięćdziesiąt osiem dwieście.
target. It was supposed to be, if I drew it correctly, which even a two-year-old can draw it, it, it should have been, you know, fifty-eight thousand and two hundred or three hundred, whatever it was, but pretty much top.
Ale tak naprawdę szczyt, niedaleko tego, co nas ta cena Bitcoina doprowadziła.
So in full transparency, I don't know what I did. I wanted to bring this to your attention. I thought it was pretty funny.
Więc chciałem tylko to wam przekazać, żebyście wiedzieli.
And um, it goes to show you, you know, always check your work. Always
I dlatego często no, należy się, powiedzmy tutaj, poprawić, jeżeli ktoś faktycznie ma rację
check your work and, um, and make sure, because after I drew it live in that video, I saved the chart and I didn't check it ever since.
i sprawdzać swoją robotę. I pamiętajmy, że odkąd zrobiłem to wideo, wtedy na tym wykresie zarysowałem to tak, jak zarysowałem i zapomniałem o tym wykresie. Nawet nie sprawdzałem tego od tamtego czasu.
And every video that we've <laughs> shown it has been the exact same target
I każde wideo, które pokazywaliśmy od tamtego czasu, było z tym samym celem.
of fifty-five,
pięćdziesiąt pięć zamiast pięćdziesiąt osiem dwieście.
which is, it's kind of ironic, but
Jest to ironiczne oczywiście.
I, I thought it was funny. In full transparency, I wanted to apologize.
Więc chcę przeprosić w takiej pełnej transparentności,
And, and some people might say, hold on, Steve, are you a little bit crazy? Because you told us to wait for the confirmation, which
ale niektórzy powiedzą, ale zaraz, zaraz, czy Steve, jesteś troszeczkę szalony, bo i tak nam powiedziałeś o tym, żeby wyjść, zagrać na wyjściu z tej formacji,
we got at roughly thirty-three thousand,
gdzie byliśmy wtedy na trzydziestu trzech tysiącach dolarów
thirty-four thousand, right? Let's say you took that trade based on uh, our videos and you took profit at fifty-five, which we told you
i do tego wzięliśmy profit na pięćdziesięciu pięciu, nawet jeżeli byśmy wzięli.
was our target, I think fifty-five two.
That would have been a sixty-four percent gain
To i tak by było sześćdziesiąt cztery procent w górę. Przez jeden miesiąc na Bitcoinie.
instead of a seventy-two percent
Zamiast siedemdziesięciu dwóch procent.
gain. So we're talking about a couple percentage
Także mówimy o paru procentach,
points, but in full transparency,
ale chcę to wam przekazać.
I will pay more attention in these live cuts that
I będę na to uważał w niedalekiej przyszłości.
we're doing of this of this video, um, correctly drawing the poles and, and the flags and things of that nature so that you have uh, the correct information. But I
Tylko dlatego, żebyście mieli poprawną informację.
thought it was funny. If we actually drew it correctly one month ago, we would have hit this top to the T, like almost to the dollar. And um, what I want, what I want to do in the next video is talk about there's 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 three big things that are not being discussed about this dump.
I w kolejnym wideo chciałbym opowiedzieć o trzech rzeczach, które nie są nigdzie dyskutowane na temat tej korekty, która teraz się odbyła.
And a lot of people are wondering, hey, is, is this dump over? Is,
I wiele osób zastanawia się, czy to jest już końcówka tej korekty, czy,
is this dump gonna continue?
czy będzie kontynuacja,
How much lower could it go if it continues?
jak nisko możemy zajść,
Should you buy now?
czy powinniśmy kupić teraz, czy
Should you wait for later?
mm, poczekać troszeczkę.
Um, if you're wondering those things, what I
Jeżeli zastanawiasz się nad tymi rzeczami,
recommend is watch our previous video, which
mam nadzieję, że oglądaliście nasze wcześniejsze jedno wideo,
um, was uh, last Friday,
które odbyło się w ostatni piątek,
which we discussed a specific strategy
gdzie mówiliśmy o strategii pewnie odkupowania na tej korekcie,
to enter the market.
żeby wrócić na ten market.
That's still in effect. But furthermore, how are we reacting to this?
Ale dalej też opowiemy sobie o tym, jak będziemy reagować, albo wtedy w tej audycji odpowiedzieliśmy sobie, jak reagowaliśmy na to, co się dzieje tam.
That's what I want to do in the next video.
Ale to wam pokażę też w następnym wideo.
If I have time today, I'm gonna film it today and,
Jeżeli mam czas dzisiaj, zrobię to jeszcze dzisiaj, także jeżeli on zrobi to dzisiaj, a będzie już po północy, to mnie już nie ma, tak? Ale od razu z rana gdzieś tutaj będę tłumaczył, chyba że to zrobię faktycznie w jakimś dobrym czasie, gdzie zakończę Dzień Dobry Krypto, no to wtedy puszczę pierwszego Crypto Crew, a wiadomości będą gdzieś o godzinie szóstej, piątej, szóstej rano, tak? Także zobaczymy, czy wyjdzie w tym momencie, czy zdążę nagrać pierwszą audycję z newsami, czy z Crypto Crew. Będę tutaj obserwował, przynajmniej do północy czasu polskiego, czy mu się udało, czy nie. Jeżeli nie, to dopiero o godzinie może około dwunastej w południe będzie Crypto Crew, a wiadomości wyjdą normalnie po północy. Zazwyczaj mam ustawione je na piętnaście minut po północy, że wychodzą.
and potentially we launch this video tomorrow. So make sure you're subscribed. Make sure you hit the thumbs up
Więc mam nadzieję, że zasubskrybujesz, dasz łapę w górę na oryginale. No i faktycznie, jeżeli się tutaj nie pomylił, no to co do joty, Na jedną rzecz, którą pragnę zwrócić uwagę, to jest ten wykres, który może nam powiedzieć o tym, że no wiemy, u CryptoCrew tego się nie dowiemy, on nie patrzy na to, czy Tether jest dodrukowywany, czy nie. Nas to bardziej interesuje, bo my też zajmujemy się spekulacją. Wiemy, że jeżeli Tether historycznie jest dodrukowywany z jakiegokolwiek powodu, już tutaj nie wnikam na ten temat, ostatnio zapłacili karę, wiemy o tym w Nowym Jorku, czy to kończy, czy nie, tutaj się tym nie zajmujemy. Ale widzimy, że przynajmniej chyba od dziewiętnastego lutego nie został dodrukowany ani jeden Tether, e, tak naprawdę, więc obserwujmy też Whale Alert, jeżeli jakiś został, to poprawcie mnie w komentarzach, albo sto, pięćset miliard dolarów, jeżeli zostało dodrukowane, dajcie znać, ale jeżeli nie, to niektórzy przewidują po prostu dalsze spadki albo ruch boczny, bo zobaczcie, co się działo wcześniej na podobnym wykresie, gdzie Tether tak naprawdę zatrzymał się, kiedy to było? Około jedenastego lutego, tu mam dopiero luty, jedenastego stycznia mieliśmy tam y, sytuację też z Nowym Jorkiem. Tether zatrzymuje praktycznie tutaj dodruk, mamy spadek, w końcu potwierdzenie kolejnego dodruku Tethera, idziemy na pięćdziesiąt osiem, te historyczne, no i teraz znowuż mamy okres bez właśnie dodruku Tethera. No tutaj ktoś chyba przesadził za bardzo, chociaż wszystko jest możliwe w krypto, jeżeli nie będzie tego dodruku związanego z, z, ze stablecoinem Tether. Także miejcie to na uwadze też, ale najczęściej mówimy tutaj tylko o wykresie, więc zawsze będziemy tutaj po tej stronie stali, na pewno jeżeli tłumaczymy Crypto Crew University. Dajcie znać, jak wy myślicie, co się teraz stanie. Może ktoś przewidzi za chwilę jakąś nową cenę kosmiczną, czy y, dobrą korektę. Może macie jakiś plan, który byście chcieli przedstawić, także zapraszam na komentarze. Ja wam życzę wspaniałego dnia, no i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.